Centrum Kultury i Aktywności w dzielnicy Targówek Miasta Stołecznego Warszawy wraz z Towarzystwem Przyjaciół Warszawy, Oddział Targówek Fabryczny, Mieszkaniowy i Zacisze serdecznie zaprasza na słuchowisko, które powstało z nagrań rozmów z mieszkańcami przy zbieraniu materiałów do książki pod tytułem Historia znikania Targówek Fabryczny. Miłego słuchania. Opowieść Andrzeja Osińskiego, ulica Zachodnia.
Jak to się stało, że pana rodzina zamieszkała na Targówku Fabrycznym i czy zawsze mieszkała przy ulicy Zachodniej?
Rodzice mojej mamy przybyli do Warszawy z miejscowości Pszonów i Lipce Reymontowskie, z Podłowicza, gdzieś na przełomie wieku.
Mhm.
Wcześniej mieszkali na Siennej. Obecnie to był numer 1492, bo kiedyś takie numery były, od razu z numerem mieszkania. Jest to gdzieś w okolicach Świętokrzyska Marszałkowska. Następnie się przenieśli tutaj, już na Targówek.
Już na Fabryczny, tak?
I jeszcze dziadek był, pradziadek był szewcem.
Mhm.
Zawód szewca wykonywał.
A jakie nazwisko nosił pana dziadek? Konecki.
Konecki, Ludwik Konecki. Później dopiero się zatrudnił na kolei wileńskiej, był kolejarzem i z racji tego dostali te tereny przy torach. To były takie tereny, które kolej dawała swoim w zasadzie pracownikom, żeby się osiedlali.
Mhm. I cały tutaj ten obszar, czyli Birżańska, Poniewieska, Zachodnia, Południowa, to były tereny kolejowe, czy tylko tutaj najbliżej Dużego Wału?
Nie wiem, czy nie wiem, nie. Wydaje mi się, że chodzi tylko o ten teren, o ten pas taki przy nasypach.
Mhm. Przy nasypach. Mhm. Ale pana pradziadek samodzielnie wybudował wasz dom, czy już kolej też dawała domy?
To tak. To były takie samo, no pewnie sam nie własnymi rękoma, może nie, ale tam ktoś pewnie pomagał. No ale to taka, to była, wie pani, tam się osiedlali ludzie biedni,
Mhm.
których nie było stać na fachowców, murarzy.
Najpierw wybudowali sobie, bo tam były dwa budynki, dwie rodziny zamieszkiwały, ale to było rodzeństwo.
Mhm.
Tutaj mieszkał dziadek, właśnie pradziadek Ludwik z babką Anną i później jak w miarę dorastania swoich dzieci dobudowali drugi dom. To jest ten dom. No i mieszkali.
I mieszkali. I to był cały czas numer 11, tak?
Tak.
Obydwie posesje.
Obydwie, to cały czas jedna posesja. Tam nie było wtedy A czy B. 11.
A, rozumiem.
Zachodnia 11.
Czyli to był pana dziadek czy pradziadek?
Pradziadek.
Pradziadek. Mhm.
I tam mieszkał mój dziadek, mojej mamy ojciec, Henryk i babka, jego siostra Aleksandra. Później, gdy moja mama wyszła za mąż w 50. latach, pod koniec 50. lat, dziadkowie przeprowadzili się właśnie na Klementowicką, tam sobie wybudowali dom, a tutaj zostawili nam, a jego siostra zostawiła dom swojemu synowi, Tadeuszowi.
Mhm. Mhm. Rozumiem. I tak sobie razem mieszkaliście.
Iwanie. Tak.
A i pani Krystyna mieszkała jakby na tym samym terenie, na którym pan.
No. Tak.
O, w ten sposób.
Krystyna Iwanicka, a my Osińscy.
Mhm. A jak pan wspomina właśnie tą ulicę Zachodnią, bo już właściwie nie ma po niej śladu.
No nie ma. No.
Bo to była krótka ulica z tego, co widzę chyba, tak?
Krótka, krótka, kilka numerów było. Zawsze mi się kojarzy i moja młodość, i Targówek z piękną wiosną, która zagląda do okien, ja się budzę. W oknach drzewa wiśnie kwitną, zapach.
Aha. Czyli dookoła tych budynków była zieleń, tak?
Tak, mnóstwo zieleni, mnóstwo.
Bo tutaj we wszystkich opowieściach pojawia się cały czas ten sam motyw, że Targówek Fabryczny, Utrata, że to były bardzo zielone miejsca, że przy wszystkich domach były ogródki na własne potrzeby, hodowano również kwiaty, ale też drzewa owocowe.
Tak.
Czyli tutaj tak samo, tak?
Tak. Było przed domem było bardzo dużo drzew owocowych, grusze, jabłonie, śliwy, wiśnie. Natomiast od strony torów, tak jakby na tyłach domów, były ogródki działkowe, gdzie się uprawiało no te różne takie warzywa typu marchew, Pietruszka, buraki, fasola, ogórki, pomidory.
Mhm. Mhm. Mhm.
No. Później to się przechowywało. Pamiętam, mieliśmy w domu piwnicę i do piwnicy co roku tata przywoził świeży piach. Musiał być piach taki bardzo suchy, bardzo miałki i w tym piachu przechowywano do wiosny te warzywa wszystkie.
Mhm.
Samowystarczalne musiały być.
No tak, trzeba było być samowystarczalnym.
Tak. Przy domu państwa Szafrańskich na Południowej, tak? Szafrańscy hodowali konie.
A gdzie wypasali te konie? Tutaj na polach przyległych, czy...
Tak, no na pewno. No. Konie, przecież krowy ludzie hodowali. Ja pamiętam, jak babcia właśnie na Klementowickiej to miała wszystko. Kury, indyki nawet. No, prosiaka to nie miała. No ale wiem, że mieli tam już przy Swojskiej, na Swojskiej Jesiotrowej, to tam to ludzie hodowali prosiaki.
Ale mieszkając właśnie tutaj na Fabrycznym, to czuł się pan, że mieszka pan w mieście, czy bardziej w mniejszym miasteczku, czy na wsi na przykład? Jaki to był taki klimat przedmieścia?
Takie przedmieścia. Tak, jak jechaliśmy do miasta, to się mówiło, jedziemy do miasta albo jedziemy do Warszawy.
Mhm. Mhm.
Praga to była Praga, a my jedziemy do Warszawy.
No tak, oddzielna jednostka.
Tak.
<laughs>
No i tak była traktowana chyba. Takie zaplecze fabryczne.
A jeszcze chciałam pana zapytać o ten budzący w sumie dużo zainteresowania największy drewniak. I czy pod siódmym.
Mhm. Pod siódmym.
I czy pan może pamięta i czy to rzeczywiście jest prawda, że w tym budynku nakręcono odcinek z
Tak.
domem cegiełki?
Nawet pamiętam, jak kręcili ten odcinek. Przecież Cegiełka był niewiele, ja jestem 64 rok, on może ze 2 lata był młodszy, starszy od nas. I pamiętam, że tak zadzierał nosa. My chcieliśmy jako chłopaki tam z nim trochę czy porozmawiać, czy jakoś tak, a on nie chciał w ogóle z nami tak. Nie, ale cała ekipa filmowa, która tam była, to naprawdę było wydarzenie takie na miarę całego dziesięciolecia, które ja pamiętam.
No ja sobie wyobrażam.
Tak, to było wydarzenie. To było takie samo, nie no,
A ile pan miał wtedy lat?
No mogłem mieć 10 lat, tak.
Gdzieś 10 lat. Mhm.
Ale to też było takie wydarzenie, samochody. Przecież nikt nie posiadał samochodów dookoła.
No tak.
Ten samochód to był bardzo duży luksus i kiedyś przyjechała ciotka właśnie Krystyny, jak wyszła za mąż, przyjechali taką piękną żółtą syreną.
Mhm.
No i zapach spalin, no i tak dalej. To wie pani, wydarzenie też na całej ulicy.
A chciałam jeszcze zapytać, bo w jednej z opowieści właśnie pani Blanki, której pradziadkowie jeszcze tam przed wojną zakupili ten budynek, pojawia się opowieść, że dziadek z okazji urodzin pani Blanki posadził topole i że te topole przez wiele lat tam rosły.
Mhm. Mhm.
Czy kojarzy pan topole?
Tak, tak.
Aha, no właśnie.
Topole i wrony.
Topole i wrony.
Tak, bo do tych topoli, te topole rosły właśnie tutaj na tyłach, tak jakby tego siódmego, tego drewniaka.
<laughs> Czyli bliżej nasypu kolejowego, tak?
Tak, tak.
Aha.
Tutaj, ale tak samo rosła jedna topola między numerem 7 i 9, gdzie mieszkał Jacek, państwo Młynarczykowie, ten krawiec z Ziemowita.
Mhm.
Też była taka rosła bardzo, czy to była topola, nie, może nie pamiętam, czy to dokładnie była topola, ale potężne drzewo, które dawało dużo cienia. Mało tego, topole rosły też tutaj w tym trójkącie takim, który miał być, tutaj metro miało być, wie pani, taki nasyp.
Tak.
I tutaj też rosły te topole i z tych topoli ciągle te wrony takie, wie pani,
Czyli już po drugiej stronie nasypu topolu. Skrzeczące.
całe takie chmary tych.
Aha. A te przylegające do zachodniej ulicy właśnie Poniewieska, Birżańska, coś o nich może pan opowiedzieć? Jakie to były budynki, kto mniej więcej tam mieszkał, czy to też...
Ja w ogóle na Poniewieskiej to w ogóle nie kojarzę, żeby mieszkali ludzie. Tam były jakieś dwa warsztaty.
Mhm.
Chyba jeden to był taki samochodowy, drugi... To już wie pani, tutaj na początek zachodniej to była tak zwana zwałka. Tu przywożono przeróżne takie rzeczy, gruz, nie gruz, tak jak ja pamiętam już wtedy.
Ach, rozumiem. Mhm.
Też były ogródki takie te kolejowe, działkowe, do samej Naczelnikowskiej się ciągnęły, aż do budki dróżnika.
Mhm. A jak pan wspomina swoje dzieciństwo? Czy pan chodził do przedszkola przy Rzecznej?
Tak, tak. Przy Rzecznej chodziłem do przedszkola, Odbierali mnie zawsze dziadkowie, przeważnie dziadkowie, bo mieszkali na Klementowickiej, dwie przecznice dalej.
Mhm.
Zresztą do dzisiejszego dnia pracuję z koleżanką, która też chodziła na Rzeczną do przedszkola i miło, bardzo miło wspominaliśmy Rzeczną. Wie pani, rozstanie z rodzicem rano, no wiadomo, płacz i tak dalej, no, ale później się rozkręcaliśmy.
Tak, nie jest najprzyjemniejsze.
Na terenie była taka ogromna, taki pień ogromny właśnie topoli powalony i ja pamiętam, że się zawsze bawiliśmy właśnie w Czterech Pancernych.
Mhm.
Zresztą mój ojciec w 70 chyba pierwszym roku kupił jako pierwszy na ulicy telewizor.
I co? Sąsiedzi przychodzili na oglądanie?
Ametyst, do dzisiejszego dnia pamiętam, to był Ametyst 102. Ciągle były problemy z anteną, no wie pani, to cyrki były, bo trzeba było wchodzić, tą antenę obracać. I pamiętam, że kiedyś tata, jak był wyścig pokoju, tata przyszedł, pracował w hydrobudowie. To było takie zaplecze, hydrobudowa to była taka firma, taka budowlana, która kładła rurociągi ciepłownicze i tak dalej. I tam mój ojciec pracował jako stolarz. I pamiętam, jak kiedyś przyszedł, czy to był piątek, czy już sobota, bo w sobotę się normalnie kiedyś pracowało. Przyszedł i nie mógł wejść do domu, bo tylu ludzi siedziało i oglądali ten...
Czyli takie życie sąsiedzkie kwitło, tak?
Tak, tak, oczywiście, to jest, wie pani, tam się ludzie bili, kłócili, ale w większości jeden drugiemu pomagał.
Mhm.
I sam pamiętam, jak ja chyba pod numerem 7, grając w piłkę, stłukłem tam szybę komuś. No oczywiście to wie pani, to zawsze jak się grało w piłkę, to najlepsza zabawa, jak się komuś coś psikusa zrobiło.
Tak.
I przyszedł ojciec z pracy i pyta się, dlaczego ryczysz? Ja mówię, a bo mnie tam zlał tamten spod siódmego. A za co? No bo mówię, tam graliśmy w piłkę i stłukliśmy szybę. No i ojciec pasek wziął i jeszcze mi dołożył.
<laughs> Sąsiedzka solidarność.
Tak, tak.
Rozpoczął pan naukę w szkole podstawowej, to była szkoła przy Mieszka Pierwszego.
Tak.
I jak wspomnienia?
Moja pierwsza nauczycielka to była pani Naruszko.
Aha.
To była dama. Naprawdę pani, która, tak jak moja żona, zawsze dbała o wygląd, żeby dzieci widziały w niej zadbaną, zorganizowaną kobietę i
Mhm. Mhm. Taki wzór chyba, tak?
Też była bardzo, bardzo opiekuńcza. Prowadziła nas chyba do czwartej klasy szkoły podstawowej. Wie pani, no moja mama się z tatą rozwiedli. No zapamiętałem jedną rzecz taką, jak pojechaliśmy na wycieczkę do Łowicza szkolną. Miałem jedną kanapkę, wycieczka całodniowa, no nie było kiedyś obiadów i tak dalej. I jak ona mnie przygarnęła i częstowała mnie swoim jedzeniem.
Mhm.
No, to się pamięta bardzo, bardzo długo.
No tak, bardzo dobrze.
Tak, tak.
Mhm.
Było też tak, że chodziłem na wagary do szkoły.
O, to pierwszy raz słyszę takie sformułowanie.
Tak, urywałem się jakoś z tych lekcji, też już nie pamiętam jak, ale trafiałem do czytelni i w czytelni namiętnie czytałem płomyczki, świerszczyków nie, ale płomyk, płomyczek, bo był płomyk i płomyczek.
Mhm.
Płomyk był dla starszych, płomyczek był dla młodszych. Jeszcze dla najmłodszych był świerszczyk. Ja bardzo chciałem należeć do harcerzy, ale niestety w harcerzach trzeba było być zdyscyplinowanym, wykonywać wszystkie polecenia i tak dalej. Mnie to nudziło i byłem trochę i wybyłem, ale zawsze mnie dobrze postrzegałem. Poza tym ja dostałem rower Pelikana na komunię. Rower był słabiutki, bo na takich małych kołach, chyba 12 albo 14 calowych, już nie pamiętam, ale takie miał małe kółka, także musiałem pedałować nieźle, żeby chłopaków dogonić, którzy jeździli na wigrach, tarpanach.
Mhm.
Ale 7 lat jak komunia była, ja już w wieku 7-8 lat na Grochów jeździłem, na Gocław.
Mhm.
Moja babka ze strony ojca mieszkała na Osowskiej. Ja
To którędy jeździliście na Gocław?
na Gocław?
Przez Utratę tutaj?
Przez utratę, nie, wcześniej, tak, przez utratę, bo później, tak.
Przy Rogatkach, tak? Tamtym przejazdem, tak? Mhm.
Ale później jeszcze odkryliśmy inny przejazd, tam jak jest zakład naprawy taborów kolejowych i była taki staw benzynowa.
Benzynowa.
O.
To już wszystko wiem, już mnie tutaj rozmówcy tak wcześniejsi.
<laughs> Ja tam się nauczyłem łowić ryby.
<laughs> A, no widzi pan, to jest takie miejsce, które tutaj też było miejscem wymienianym często i popularnym.
Tak.
Czyli pan też był rowerzystą, tak?
Takimi, tak. Ja cały czas jestem rowerzystą i tak mi zostało.
Rowerzystą. Znaczy, no tak panu zostało, tak panu zostało.
Zresztą mój dziadek, kolejarz, pracował później już do emerytury na tak zwanej Zielona Dyska. Nie kojarzy pani?
Nie.
To jest na wysokości szkoły,
Ale przy Mieszka?
Tak, na wysokości szkoły, ale między torami.
Aha.
Był taki duży, wysoki budynek kolejowy i były tam zwrotnice, tam przestawiali te różne. No i mój dziadek też jako kolejarz, też bardzo dużo na rowerze. Ja pamiętam z dzieciństwa, jak mnie brał na ramę, babcia tam jakąś poduszkę przywiązywała i on mnie brał na ramę i jeździliśmy takim czarnym, jakimś poniemieckim rowerem po tych utratach na forty, bo tak, tak.
Mhm, tak, Antoninów, tak? A czy pan zapamiętał w jakiś, bo chyba mieszkał pan jeszcze w tym czasie, kiedy rozpoczęły się wysiedlenia, wyburzenia?
Tak.
Mm. I jak pan wspomina ten moment? Czy to było dla pana z punktu widzenia na przykład utraty kolegów, czy w ogóle tak?
Wszystkiego, wie pani, świat zniknął.
Świat zniknął, ale pan to jakby pamięta tak, że to miało dla pana wtedy znaczenie, czy
Tak. Emocjonalne jak najbardziej, tak.
emocjonalne? Mhm.
Pamiętam moment wyprowadzenia się dziadków.
Mhm.
Mieli pieska Azora, piesek taki nieduży i nie mogli go wziąć tam na Bródno do bloku i przyprowadził dziadek, nawet chyba płakał wtedy, jak zostawiał nam tego psa, bo my jeszcze mieszkaliśmy i prosił, żebyśmy się opiekowali, no ale no niestety to nie miałem nigdy zwierzęcia i nie wiedziałem, jak się opiekować i uciekł.
Mhm. Mhm.
Pamiętam też na Wszystkich Świętych, jeszcze jak babcia mieszkała z dziadkiem, cała wyprawa na Wszystkich Świętych na Bródno, to się chodziło na piechotę, to cała procesja była, babcia brała jedzenie, termosy z herbatą, no jednak tutaj tak, i to zima była i dziadek na rowerze prowadził, wszystko szliśmy na piechotę, ale dziadek brał rower i jeszcze na rowerze obwieszony tymi wszystkimi chryzantemami.
Mhm. No to był kawał drogi przecież, tak?
No i to była taka właśnie moment, kiedy się ci ludzie wyprowadzali i to taki koniec takiego świata fajnego. Nawet jak ze szkoły wychodziłem i szedłem do dziadków, no to wiedziałem, że tam znajdę opiekę, dom, ciepło, jedzenie.
Mhm.
Jak nie było dziadka i babci, bo gdzieś tam pojechali, to do sąsiadów mogłem iść.
Mhm.
A wtedy to koniec, już nie ma.
Wtedy już koniec.
Nie ma, nie ma.
No właśnie.
Tylko tych robotników pamiętam, no, ciągle kręcących się.